To win is to take way more than everybody else and see what your body could tolerate.
Yeah. Yeah. The more you take, the better you're gonna be.
Yeah.
The pros must be taking ten times more than everyone else just 'cause they're bigger than everyone else.
Ronnie Coleman nie planował początkowo zostania jednym z największych kulturystów na świecie, ale zaczął swoją karierę z myślą o darmowym członkostwie na siłowni.
I never had any dreams of being a Mister Olympia. I never had any dreams of being a bodybuilder. I only did it 'cause the guy gave me the free membership to the gym.
Siłowni.
<laughs>
Jednym z najbardziej niezwykłych aspektów kariery Colemana było połączenie służby w policji wraz z kulturystyką.
Oh,
And and you did the police officer for eleven years, right?
about fifteen years.
Oh wow, even okay, even more.
Yeah. I, I did like eleven, twelve full-time, and then, uh, three years, I think, part-time, something like that.
So I, super big guy back then too. Was that three thirty?
three thirty.
Wow.
Do policji trafił przez przypadek, nie mogąc znaleźć pracy jako księgowy. Skorzystał z ogłoszenia oferującego zatrudnienie bez wymagającego doświadczenia.
I graduated, got my degree in accounting, so when I got out of college, I started looking for jobs in accounting, and, uh, most of the jobs I went on interviews, they, uh, all required you to have some kind of experience.
Zniechęcony pracą jako dostawca pizzy w Domino's, zdecydował się na tę ścieżkę kariery. Cole
Those days that I ate Domino's for dinner every single day.
You know, most people would look that as a dream right there.
Now I can't stand it.
<laughs> Really?
<laughs> I can't. Yeah, I don't eat Domino's pizza anymore.
Coleman pracował w policji przez piętnaście lat, a nawet w trakcie przygotowań do zawodów mister Olympia pracował do dwóch lub trzech dni przed wyjazdem na same zawody. Jego treningi charakteryzujące się ekstremalnymi ciężarami, takimi jak martwy ciąg z obciążeniem trzystu sześćdziesięciu trzech kilogramów ośmiuset funtów, czy przysiady z tym samym ciężarem, przyniosły mu nie tylko sławę, ale i ugruntowały pozycję jako jednego z największych kulturystów wszechczasów. Ale zanim przejdziemy do dalszej części odcinka, poznajcie sponsora dzisiejszego materiału Kolanactive Q dwadzieścia osiem Complex, rewolucyjny suplement diety, który odmienia sposób, w jaki dbamy o nasze stawy, skórę, włosy i paznokcie, co wyróżnia ten suplement na tle konkurencji. Chodzi o wspieranie naturalnej produkcji aż dwudziestu ośmiu typów kolagenu w naszym organizmie. W przeciwieństwie do innych suplementów, które tylko dodają kolagen, Kolanactive Q dwadzieścia osiem aktywuje jego produkcję w naszym ciele. To dzięki zaawansowanej formule bogatej w niezbędne aminokwasy, kwas hialuronowy, glukozaminę i kurkuminę. Te składniki działają synergicznie, zapewniając kompleksowe wsparcie dla zdrowia naszych stawów i skóry, jednocześnie poprawiając elastyczność i nawilżenie. Co najważniejsze, Kolanactive jest w stu procentach wegański, oznacza to, że nie zawiera żadnych składników pochodzenia zwierzęcego i jest przyjazny dla środowiska. Jeśli chcesz doświadczyć korzyści Kolanactive Q dwadzieścia osiem Complex na własnej skórze, włosach i paznokciach, odwiedź stronę Asepta Pro i użyj kodu zdrowie, aby otrzymać piętnaście procent zniżki na cały asortyment. Zacznijmy od imponujących wymiarów. Wymiary Ronniego Colemana wyglądały następująco. Waga sto czterdzieści przecinek sześć kilograma, czyli około trzystu dziesięciu funtów w jego piku. Wzrost sto osiemdziesiąt centymetrów, ramiona sześćdziesiąt jeden centymetrów, klatka piersiowa sto czterdzieści siedem centymetrów, talia dziewięćdziesiąt jeden centymetrów, uda dziewięćdziesiąt jeden centymetrów.
Łydki imponujące pięćdziesiąt sześć centymetrów. Jednak jak to się wszystko zaczęło?
From a small town, Bastrop, Louisiana. Like I said, we got about fifteen thousand people. Um, I grew up there. Um, man, I started working out when I was twelve years old.
Ronnie Coleman urodził się trzynastego maja tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku w Monroe w Luizjanie. Od najmłodszych lat wykazywał niezwykłą predyspozycję i zapał do sportu. W wieku dwunastu lat zaczął ćwiczyć z ciężarami. Jak sam wspomina, wyróżniał się sylwetką spośród niektórych rówieśników, którzy często pytali go o jego treningi i metody, by uzyskać taką formę.
But, uh, the reason why I started working out because when I was young, I was real muscu- muscular. And, uh, everywhere I went, it seemed like people would ask me if I worked out. So I, I said no so many times, I got tired of saying no. <laughs>
Szybko zakochał się w tym sporcie i zaczął trenować regularnie. Choć początkowo rozpoczął jako powerlifter, to dopiero po wygraniu pierwszego konkursu mister Olympia zdał sobie sprawę, że chce poświęcić się kulturystyce na pełen etat. Jego zamiłowanie do ciężarów wyróżniało go spośród innych kulturystów. Stosował hardkorowe metody treningowe, dźwigał niebotyczne ciężary, nie bacząc na kontuzję. To prawdziwe oldschoolowe podejście do sportu zyskało mu uznanie w świecie kulturystyki. Jego pierwszą sportową pasją był futbol amerykański, który zaczął trenować już w szkole średniej. Szybko stał się jednym z wyróżniających się zawodników, a jego umiejętności na boisku przyniosły mu stypendium sportowe, gdzie grał pod kierunkiem legendarnego trenera Eddiego Robinsona. Już w wieku siedemnastu lat Coleman doznał pierwszej poważnej kontuzji pleców, co zapowiadało dalsze problemy zdrowotne. W trakcie studiów kontynuował zbieranie urazów, które pogłębiły się w trakcie jego kariery kulturystycznej. W poszukiwaniu ulgi Ronnie Coleman zwrócił się do chiropraktyka, co stało się jego głównym sposobem na radzenie sobie z bólem przez resztę życia. W okresie studiów uczęszczał do chiropraktyka praktycznie codziennie. Ta alternatywna forma leczenia skupia się na diagnozowaniu i leczeniu mechanicznych zaburzeń układu mięśniowo-szkieletowego, zwłaszcza kręgosłupa. Choć cieszy się niezwykłą popularnością, zwłaszcza wśród sportowców, budzi liczne kontrowersje i nie jest uznawana za gałąź konwencjonalnej medycyny. Jednostronne podejście do terapii bez wsparcia innych specjalizacji medycznych niesie za sobą ryzyko niezdiagnozowania innych potencjalnych, poważnych problemów zdrowotnych. Te problemy mogą ujawnić się po latach intensywnego dźwigania ciężarów, jednak wtedy jest już często za późno na skuteczną rehabilitację. Jednak wracamy do jego nastoletnich czasów. Jego marzenia o karierze w futbolu zakończyły się, gdy nie został wybrany w drafcie do ligi. Po ukończeniu studiów z dyplomem rachunkowości i braku perspektyw na karierę sportową, Ronnie zaczął poszukiwanie alternatywnych ścieżek zawodowych.
So, uh, <laughs> uh, I, I graduated and, um, I didn't have a job.
Coleman znalazł zatrudnienie jako policjant w Arlington w Teksasie, gdzie służył od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego do dwutysięcznego roku, a następnie kontynuował pracę jako oficer rezerwy do dwa tysiące trzeciego roku.
I joined the police force in <clears throat> March of nineteen eighty-nine, and I started bodybuilding in, uh, Let's see, December, December of nineteen eighty-nine.
Okay.
And I did my first show April seventh, nineteen ninety.
Podczas jednej z interwencji kolega z pracy zauważył jego imponującą muskulaturę. To właśnie ta rozmowa skłoniła Colemana do odwiedzenia lokalnej siłowni Metroflex. Ówczesny właściciel siłowni Brian Dobson zaoferował Colemanowi darmowy karnet na siłownię, widząc to jako inwestycję w jego potencjał.
How old were you at the time?
I was about twenty-four.
So that's when you started bodybuilding.
That's when I started. But I've been working out, you know, since I was twelve, thirteen.
Ronnie, kochający pizzę, burgery oraz korzystający z darmowych donatów oferowanych policjantom, miał wątpliwości, jak zrezygnować z codziennych przyjemności dla rygorystycznej diety kulturysty. Pomimo tych obaw zdecydował się przyjąć wyzwanie Dobsona przyciągnięty perspektywą zaoszczędzenia pieniędzy na członkostwie w siłowni. Metroflex Gym, znany ze swojego surowego, niemal industrialnego wyglądu, stał się kluczowym miejscem w rozwoju Colemana. Mimo początkowych trudności i braku zainteresowania kulturystyką, szybko zyskiwał na sile i rozpoznawalności w świecie sportu. Jego niezwykła siła, zdolność do budowania masy mięśniowej i rzadka cecha utrzymania niskiego poziomu tkanki tłuszczowej uczyniły go jednym z najlepszych kulturystów w historii. Jego debiut na scenie kulturystycznej miał miejsce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku podczas zawodów mister Texas. Coleman, będący wtedy stosunkowo nową twarzą w świecie kulturystyki, zaskoczył publiczność i sędziów swoją fenomenalną formą, zdobywając pierwsze miejsce w kategorii ciężkiej oraz zwyciężając w klasyfikacji ogólnej. To podwójne zwycięstwo na jednych z pierwszych poważnych zawodów było wyraźnym sygnałem jego potencjału i talentu. Kontynuując swój marsz ku szczytom światowej kulturystyki, Coleman zaprezentował swoje umiejętności również w Polsce, na prestiżowych zawodach w Katowicach w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Przez kolejne lata piął się w górę po szczeblach kariery kulturystycznej. Jego niezwykła siła była kluczowym czynnikiem jego sukcesu w kulturystyce. Martwy ciąg osiemset funtów, czyli trzysta sześćdziesiąt trzy kilogramy na dwa powtórzenia. Przysiad osiemset funtów, czyli trzysta sześćdziesiąt trzy kilogramy na dwa powtórzenia. Wyciskanie sztangi na ławce płaskiej pięćset funtów, czyli dwieście dwadzieścia siedem kilogramów na pięć powtórzeń. Wiosłowanie w opadzie tułowia dwieście trzydzieści cztery kilogramy na dziesięć powtórzeń. Coleman był przekonany, że intensywne treningi pozwolą mu zbudować więcej masy mięśniowej niż innym zawodnikom. Jednak
You know, back then, you know, my diet was pizza, you know, Domino's, <laughs> uh, Kentucky Fried Chicken, Burger King, you know, that that's what I ate every single day.
Yeah. Love it. You were doing the dirty bulk for real.
Jednak w pewnym momencie uświadomił sobie, że kluczem do sukcesu jest także odpowiednie odżywianie. Zasugerowano mu, że podwojenie jego dziennego spożycia kalorii może pomóc w osiągnięciu zamierzonych celów. Na początku ten pomysł wydawał się nierealny i nieosiągalny dla Colemana. Aby sprostać tym wymaganiom, Coleman musiał wprowadzić radykalne zmiany w swoim codziennym harmonogramie. Zaczęło się od konieczności wstawania w środku nocy, aby zjeść kolejny posiłek i wrócić do łóżka. Jego dieta teraz obejmowała imponującą ilość od sześciu do siedmiu tysięcy kilokalorii oraz między sześćset a siedemset gramów białka dziennie.
Uh, Uh, I'm, I'm, I'm kinda like low carb, high protein. I'm probably taking in about six hundred grams of protein a day. I, I'm trying to get about a pound of, uh, chicken, steak, or turkey with each, with each meal.
To get
And I'm eating six times a day.
Dziennie. Składała się głównie z ogromnych ilości mięsa, generując miesięczne koszty sięgające nawet dziesięciu tysięcy dolarów. Ta zmiana diety okazała się kluczowa dla sukcesu Colemana. Dzięki odpowiedniemu odżywianiu był w stanie zbudować znaczną ilość masy mięśniowej i stać się jednym z największych kulturystów wszechczasów. Z każdym rokiem jego sylwetka stawała się coraz większa i bardziej imponująca. Wspomina, że jego pierwsze doświadczenia ze środkami anabolicznymi miało miejsce około trzydziestego roku życia, w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt piątym lub tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym. Pod
Flex Wheeler, my best friend in the world.
Oh, okay. That guy was f***ing huge.
Huge.
sześć. Pod wpływem kulturysty Flexa Wheelera. Wheeler dostarczał mu kluczowych informacji na temat stosowania środków dopingujących, podkreślając znaczenie zdobywania porad bezpośrednio od doświadczonych osób, a nie z pośrednich źródeł.
I didn't start taking anything till I was thirty. <laughs> Yeah.
Really?
<laughs> Remember, I was, I was, uh, drug free for a long time. And
Ronnie wielokrotnie wspominał, że obawiał się tych środków, dlatego sięgnął po nie stosunkowo późno, mając dość ciągłego przegrywania.
got tired of getting my ass kicked.
Competitions?
Yeah.
Yeah.
Uh-huh.
Przyznaje, że nie zauważył zmian od razu, dopiero kiedy zobaczył swoje zdjęcia w czasopiśmie, zdał sobie sprawę z przemiany. Coleman zawsze polegał na innych ludziach, aby ocenili jego wygląd, zamiast samemu spędzać czas przed lustrem.
What kind of steroids were dudes doing back then?
Uh, I mean, uh, basic, you know, you got, you know, your tests, uh, D-ball, uh, it, it's just basic stuff, you know.
Testosteron celem zwiększenia masy mięśniowej oraz siły. Testosteron jest kluczowym hormonem anabolicznym, który promuje syntezę białek, wzrost mięśni i poprawia regenerację. Sustanon to mieszanka różnych estrów testosteronu, zapewniając stabilne poziomy hormonu we krwi. Dawka dwa tysiące miligramów tygodniowo. Anadrol celem szybki przyrost masy mięśniowej. Anadrol zwiększa liczbę czerwonych krwinek, poprawiając transport tlenu i składników odżywczych do mięśni, co prowadzi do szybkiego wzrostu siły i masy. Dawka sto pięćdziesiąt miligramów dziennie. Dianabol, którego celem był wzrost masy mięśniowej oraz siły. Dianabol zwiększa syntezę białek i zatrzymanie azotu w mięśniach, co skutkuje szybkim przyrostem masy mięśniowej. Dawka pięćdziesiąt miligramów dziennie. Dekadurabolin celem zwiększenie masy mięśniowej, poprawa regeneracji. Dekadurabolin zwiększa syntezę kolagenu i mineralizację kości, co wspomaga regenerację stawów i więzadeł, a także zwiększa masę mięśniową. Dawka tysiąc miligramów tygodniowo. Boldenon celem zwiększenia apetytu oraz masy mięśniowej. Poprawia bilans azotowy i syntezę białek, co prowadzi do stopniowego, ale trwałego wzrostu masy mięśniowej. Dawka tysiąc miligramów tygodniowo. Hormon wzrostu. Promowanie wzrostu mięśni i regeneracji. H G H zwiększa syntezę białek i regenerację tkanek, co wspomaga wzrost mięśni i redukcję tkanki tłuszczowej. Dawka szesnaście jednostek dziennie.
Didn't He used a ton of insulin. He just used it for carb loading because he didn't want to become a type two diabetic, at least. That's what I gather from what he's saying.
Do tego insulina, zwiększenie syntezy białek i magazynowanie glikogenu. Insulina działa jako hormon anaboliczny, zwiększając transport glukozy i aminokwasów do mięśni, co wspomaga ich regenerację i wzrost. Dawka piętnaście jednostek dziennie.
So you can see even insulin, he's talking about using it in a carb up context in terms of glycogen loading the muscle as opposed to using it all through the off season to build tissue. So kinda interesting to hear that too, 'cause the nineties is known as like the era of insulin abuse. So it's kinda interesting to hear him delve into that.
W swoim dążeniu do osiągnięcia ekstremalnej definicji mięśni, Ronnie podjął ryzykowną decyzję o zaprzestaniu picia wody i stosowania diuretyków, aby usunąć z organizmu wszelkie płyny. Ta ekstremalna strategia miała swoje konsekwencje.
Has anything ever happened that really scared you or any uh, that?
Oh, yeah. <laughs> So I was up in the air, <clears throat> and all of a sudden, I just got real weak. I started sweating real bad, and I was there by myself. I was in a foreign country. <clears throat> Nobody didn't know what was going on. And I thought, I'm finna die in this airplane. The, the flight attendant just happened to be walking through at the same time that that was happening, and she had some food. And I just grabbed it, and it had a lot of salt in it, and I just started eating and drinking.
Right.
And it kind of brought my body back to where it needed to be because I stopped sweating and, you know, the weakness and all that stuff went away. But it's a real, real scary feeling.
Mimo tego przerażającego incydentu Ronnie poszedł spać, nie zdając sobie sprawy z powagi sytuacji. Kiedy obudził się następnego dnia, był tak słaby, że ledwo mógł wstać z łóżka. W dniu zawodów każdy krok sprawiał mu trudność i groził omdleniem. W obliczu tej krytycznej sytuacji Ronnie zdecydował się, że jego życie jest ważniejsze niż konkurs. Zadzwonił do swojego trenera Chada Nicholsa, wyrażając chęć udania się do szpitala. Jednak Chad, zamiast zgodzić się na wizytę w szpitalu, nakazał Roniemu wypić galon wody. Mimo początkowych oporów, Ronnie posłuchał rady trenera i wypił wodę, co pomogło mu odzyskać siły. Dzięki tej szybkiej interwencji Ronnie był w stanie wystartować w zawodach. Jego historia jest przestrogą dla innych sportowców, pokazując, jak ważne jest dbanie o zdrowie i słuchanie sygnałów wysyłanych przez własne ciało. Diuretyki stosowane często przez sportowców przed zawodami w celu uzyskania bardziej suchej i zdefiniowanej sylwetki mogą prowadzić do poważnych problemów zdrowotnych.
Diuretics are gonna really f people up. So be careful with that, 'cause I actually have a friend personally who had a, uh, cardiac event. I think he had a minor heart attack as a result of a stupid coach who gave him a bad diuretic protocol. And fortunately, he's fine now, but it scared him so badly and almost killed him that he stopped bodybuilding entirely.
Niestety nadużywanie diuretyków może prowadzić do poważnych problemów zdrowotnych, w tym uszkodzenia nerek, a nawet śmierci. Jednak jego życie było wypełnione bólem. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku podczas treningu przysiadów przemieścił dysk, co spowodowało przepuklinę.
Mimo bólu i poważnych uszkodzeń ignorował zalecenia lekarskie i kontynuował treningi, co ostatecznie doprowadziło do konieczności przeprowadzenia serii operacji, w tym dwukrotnej rekonstrukcji bioder i wielokrotnych operacji szyi oraz pleców. Coleman, zamiast skupić się na zwalczaniu przyczyny bólu, postanowił maskować go, sięgając po coraz to silniejsze leki przeciwbólowe. Z biegiem lat Ronnie coraz częściej i w coraz większych ilościach zażywał oksykodon, potężny opioid znany ze swoich właściwości przeciwbólowych, ale równie wysokiego ryzyka uzależnienia. Jego dawki osiągały alarmujące poziomy aż do stu pięćdziesięciu miligramów dziennie. To ekstremalna ilość znacznie przekraczająca zalecane normy, niosąca za sobą poważne ryzyko skutków ubocznych, a także uzależnienia. Coleman mimo bólu trenował intensywnie, podnosząc niewiarygodne ciężary. Jego wytrzymałość i zdolność do pracy pomimo bólu i ewentualnego wpływu oksykodonu budzą zdumienie, ale jednocześnie budzą pytania o długoterminowe konsekwencje takiego działania. Problemem w przypadku Colemana nie była jednak tylko ilość leków, ale przede wszystkim ich rola. Zamiast służyć jako narzędzie do leczenia, stały się one maską, ukrywając prawdziwe problemy zdrowotne. Każda nowa dawka leku pozwalała na chwilowe złagodzenie bólu, ale równocześnie zaciemniała obraz rzeczywistego stanu jego ciała. Nowe kontuzje i zmiany w organizmie, które mogły być wcześniej zdiagnozowane i leczone, były ignorowane lub przeoczone, ponieważ ból, główny sygnał ostrzegawczy, był tłumiony. Pomimo swojej niezwykłej siły, Coleman cierpiał na przewlekłe kontuzje pleców, które ostatecznie uniemożliwiły mu chodzenie. Przeszedł trzynaście operacji pleców i musiał używać wózka inwalidzkiego. Łącznie na operację wydał kilka milionów dolarów.
When I first got into the sport of bodybuilding, uh, I was doing security at a Mister Olympia event. And most of the people out in the audience thought that I should be on stage back then.
Really?
Jednak wracamy do piku jego formy, do lat dziewięćdziesiątych. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku na zawodach mister Olympia miało miejsce kontrowersyjne wydarzenie związane z testami antydopingowymi. Przeprowadzano wtedy testy na obecność środków diuretycznych. Podczas tych zawodów kilku czołowych zawodników, którzy początkowo osiągnęli wysokie miejsca, zostało zdyskwalifikowanych po pozytywnych wynikach testów antydopingowych. Jednym z nich był Nasser El Sonbaty, który pierwotnie zajął trzecie miejsce, ale został zdyskwalifikowany, co spowodowało przesunięcie innych zawodników w klasyfikacji końcowej. Dzięki tej dyskwalifikacji Ronnie Coleman, który początkowo zajął dziewiąte miejsce, przesunął się na szóstą pozycję. Był to dla niego znaczący awans, który pomógł mu zdobyć większe uznanie w świecie kulturystyki i zmotywował go do dalszej pracy nad sobą. Początki na arenie profesjonalnej nie były łatwe. Coleman mierzył się z silną konkurencją i musiał nauczyć się zarządzać swoim ciałem i kondycją na nowo. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy był wyjątkowo trudnym okresem w karierze Ronniego Colemana. W zawodach mister Olympia zajął dziewiąte miejsce, co było znaczącym spadkiem w porównaniu do jego wcześniejszych Wyników. Był to dla niego niezwykle rozczarowujący wynik. Zważywszy na jego ciężką pracę i przygotowania, w ciągu roku startował w wielu innych zawodach, w tym Arnold's Classic i Ironman Pro, jednak nie osiągnął znaczących sukcesów. Przegrywał z czołowymi kulturystami, takimi jak Flex Wheeler, Kevin Levrone i Lee Priest, co dodatkowo podkopywało jego pewność siebie. Po jednej z porażek z Lee Priestem miał nawet w planach zakończenie swojej zawodowej kariery. Ciągłe porażki i brak znaczących osiągnięć wpłynęły na jego stan psychiczny. Czuł się zniechęcony i zaczął tracić wiarę w swoje możliwości. Dodatkowo konkurencja była wyjątkowo silna, co utrudniało mu wyróżnienie się na tle innych zawodników. Kluczową rolę w jego decyzji o kontynuacji kariery odegrała jego ówczesna dziewczyna Vicky Gates. Po jednej z porażek powiedziała mu, żeby się nie poddawał i walczył dalej. Jej wsparcie i wiara w jego umiejętności były dla niego ogromnym motywatorem. Dodatkowo Ronnie obawiał się utraty darmowego członkostwa w siłowni Metroflex Gym, co również wpłynęło na jego decyzję o kontynuacji treningów i startów w zawodach. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy był przełomowym momentem w karierze Ronniego Colemana, kiedy to osiągnął swoje pierwsze zwycięstwo w zawodach mister Olympia, rozpoczynając swoją dominację jako najlepszy kulturysta na świecie. To zwycięstwo nie tylko ugruntowało jego pozycję w czołówce kulturystyki, ale także zapoczątkowało okres jego absolutnej dominacji w tym sporcie. Współpracował z trenerem Chadem Nicholsem, który pomógł mu opracować strategię treningową, dietetyczną, a także anaboliczną. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewiąty do dwa tysiące pierwszego Ronnie Coleman z powodzeniem bronił swojego tytułu mister Olympia każdego roku. Szczególnie kontrowersyjne było jego zwycięstwo w dwa tysiące pierwszym roku, kiedy to wielu ekspertów i fanów uważało, że jego forma nie była tak imponująca jak w poprzednich latach, co wywołało spore dyskusje na temat sprawiedliwości wyników. W dwa tysiące drugim roku Ronnie zdobył swój piąty tytuł mister Olympia, ale jego dominacja została poddana próbie podczas zawodów G N C, gdzie przegrał z niemieckim zawodnikiem. Była to znacząca porażka, która zaskoczyła wielu fanów i ekspertów kulturystyki, podważając jego niekwestionowaną pozycję na szczycie. W dwa tysiące trzecim roku Ronnie powrócił silniejszy niż kiedykolwiek, zdobywając tytuł mister Olympia z jeszcze bardziej imponującą sylwetką.
And you would get down to how much, what percent body fat?
I was point three three.
W podcaście Joe Rogana Ronnie Coleman twierdził, że w pewnym momencie posiadał zero przecinek trzy procent tkanki tłuszczowej. Nawet sam Joe wydawał się temu nie wierzyć i dopytywał Colemana, czy nie chodziło mu przypadkiem o trzy przecinek trzy procent. Czy zatem Ronnie Coleman celowo wprowadza nas w błąd? Być może nie do końca. Tkankę tłuszczową można podzielić na dwie główne grupy. Tkanka tłuszczowa zapasowa, znajdująca się pod skórą, stanowi magazyn energii oraz tkanka tłuszczowa niezbędna znajduje się w tkankach takich jak mięśnie, komórki nerwowe, szpik kostny, jelita, serce, wątroba czy płuca. Podczas gdy możemy ograniczyć tkankę tłuszczową zapasową do bardzo niskiego poziomu, nie możemy zejść poniżej pewnego progu tkanki tłuszczowej niezbędnej. Maszyna, z której mógł korzystać, mogła mieć pewien margines błędu, który w przypadku tak ekstremalnej sylwetki, jaką prezentował, mógł podać błędny wynik. Dlatego możliwe jest, że Coleman faktycznie miał bardzo niski poziom tkanki tłuszczowej zapasowej, ale jego całkowity poziom tkanki tłuszczowej mógł być wyższy ze względu na obecność niezbędnej tkanki tłuszczowej.
Jego forma fizyczna i muskulatura były na niespotykanym wcześniej poziomie, co ponownie ugruntowało jego dominację w świecie kulturystyki. W latach dwa tysiące czwartym do dwa tysiące piątego Ronnie Coleman kontynuował swoją dominację, zdobywając kolejne tytuły mister Olympia. Jego zwycięstwo w tych zawodach sprawiły, że łącznie zdobył osiem tytułów z rzędu do dwa tysiące piątego roku, co zrównało go z rekordem Lee Haney. Ronnie stał się symbolem nieustannej pracy, determinacji i niesamowitego talentu, który na zawsze zmienił oblicze kulturystyki. W dwa tysiące szóstym roku Ronnie Coleman stracił tytuł mister Olympia na rzecz Jaya Cutlera, co oznaczało koniec jego dominacji w kulturystyce. Mimo tej porażki Ronnie zdecydował się kontynuować karierę i wystartował w kolejnych zawodach pomimo znaczących kontuzji, które zaczynały coraz bardziej wpływać na jego formę i zdolności. W trakcie przygotowań do zawodów w dwa tysiące szóstym roku Ronnie zmagał się z poważnymi problemami zdrowotnymi, w tym przepukliną dysku, która towarzyszyła mu przez wiele lat kariery. Kontuzje te ograniczały jego możliwości treningowe i regeneracyjne, co miało bezpośredni wpływ na jego kondycję fizyczną. Mimo to Ronnie z ogromną determinacją i niezłomnym duchem walczył o utrzymanie najwyższej formy, aby móc konkurować na najwyższym poziomie. Podczas zawodów mister Olympia w dwa tysiące szóstym roku Ronnie Coleman nie był w stanie dorównać młodszemu i zdrowszemu Jayowi Cutlerowi. Cutler, prezentując doskonałą formę i symetrię, zdołał przejąć tytuł od Colemana, kończąc jego siedmioletnią dominację. Było to historyczne wydarzenie, które zapoczątkowało nową erę w kulturystyce, a dla Ronniego oznaczało początek końca jego zawodowej kariery. W dwa tysiące siódmym roku Ronnie Coleman ogłosił, że będzie to jego ostatni rok rywalizacji na profesjonalnej scenie kulturystycznej. Mimo licznych kontuzji i problemów zdrowotnych postanowił jeszcze raz spróbować swoich sił w zawodach mister Olympia. Niestety jego ciało nie było już w stanie sprostać wymaganiom intensywnych treningów i rywalizacji na najwyższym poziomie. W efekcie zajął czwarte miejsce, co było dalekie od jego wcześniejszych osiągnięć. Po tych zawodach Ronnie Coleman oficjalnie ogłosił swoją emeryturę z profesjonalnej kulturystyki. Jego decyzja była wynikiem nie tylko spadku formy, ale także troski o własne zdrowie, które ucierpiało przez lata intensywnych treningów i startów w zawodach. Ronnie rozpoczął nowy rozdział swojego życia zdominowany przez walkę ze skutkami długotrwałych kontuzji i intensywnych treningów. Pierwsza operacja kręgosłupa, której się poddał, była tylko początkiem serii medycznych interwencji mających na celu odbudowę i wzmacniania uszkodzonych części jego ciała. Do dwa tysiące dwudziestego roku przeszedł łącznie trzynaście operacji obejmujących nie tylko kręgosłup, ale również wymianę bioder oraz liczne zabiegi na szyję i inne części ciała. W dwa tysiące osiemnastym roku Coleman zaczął stosować terapię komórkową, w tym komórki macierzyste. Terapia ta polega na wstrzykiwaniu komórek macierzystych do uszkodzonych tkanek w celu promowania regeneracji.
I was in a lot of pain when I first started. Uh, my pain level was like almost, almost eight, nine.
Coleman zauważył znaczną poprawę swojego stanu zdrowia po rozpoczęciu terapii komórkowej. Ból zmniejszył się, a jego poziom energii znacznie wzrósł. Zaczął również odzyskiwać swoją utraconą mobilność.
Uh, to improve the nerve damage uh, like that he has had with all of these years.
Yeah. Not
And it takes a while. It takes, I mean, it depends on every patient, but at least uh, around two years to have nerve recovery.
at least, yeah.
Mimo że odbiega od wcześniejszych lat triumfów, nadal stanowi inspirację dla wielu, ukazując, że pasja i pozytywne nastawienie mogą prowadzić przez nawet największe bariery życiowe. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Ronnie Coleman otrzymał nagrodę Arnold Classic Lifetime Achievement Award. Było to kolejne wielkie wyróżnienie, które podkreśliło jego nieoceniony wkład w kulturystykę. Nagroda ta jest przyznawana osobom, które swoją pracą, determinacją i pasją wpłynęły na rozwój i popularyzację kulturystyki na całym świecie. Pomimo zakończenia kariery, Ronnie pozostał ikoną kulturystyki i inspiracją dla wielu młodych zawodników. Jego dziedzictwo oparte na niesamowitej pracy, determinacji i nieustępliwości na zawsze pozostanie w pamięci fanów tego sportu.